Ej, na froncie ciemność kontra światło, bractwo w walce z wrogami się ściera. Siła Pana O, jak grom w niebo lata, ale nasze serca w blasku światła biją brata. To walka dobra ze złem, bractwo przeciwko mroku. Ciemność Pana O pcha nas na kolana, nie ma spokoju. Choć nasza siła w światle, jego moc jest ogromna. W mroku jego złości dusze nasze wchłonie ciemność ogromna. W oczach strach, ale walczymy dalej, z każdym krokiem bliżej ostatecznej klęski. Siła jego jak burza nas osacza, ale my w sercach nosimy światła znak, to jest nasza walka. To walka dobra ze złem, bractwo przeciwko mroku. Ciemność Pana O pcha nas na kolana, nie ma spokoju. Choć nasza siła w światle, jego moc jest ogromna. W mroku jego złości dusze nasze wchłonie ciemność ogromna. Każdy z nas to wojownik, nosimy w sercach blask, ale w złości Pana O. Każdy krok nasz słaby, każdy cios to strach, pomimo starań jego cień nas zakrywa. Ale w tej walce nie przestaniemy, póki tli się nadzieja. To walka dobra ze złem, bractwo przeciwko mroku. Ciemność Pana O pcha nas na kolana, nie ma spokoju. Choć nasza siła w światle, jego moc jest ogromna. W mroku jego złości dusze nasze wchłonie ciemność ogromna. Walka dobra ze złem, bractwo i mrok walczy. Niech nasze serca jak latarnia dalej świecą w ciemności. Choć jego siła nas zniszczy, nie oddamy łatwo. Bractwo jest światłem, a my walczymy z całą siłą. Każdy z nas to wojownik, nosimy w sercach blask, ale w złości Pana O. Każdy krok nasz słaby, każdy cios to strach, pomimo starań jego cień nas zakrywa. Ale w tej walce nie przestaniemy, póki tli się nadzieja. To walka dobra ze złem, bractwo przeciwko mroku. Ciemność Pana O pcha nas na kolana, nie ma spokoju. Choć nasza siła w światle, jego moc jest ogromna. W mroku jego złości dusze nasze wchłonie ciemność ogromna. W tej walce dobra ze złem, bractwo i mrok walczy. Niech nasze serca, jak latarnia, dalej świecą w ciemności. Choć jego siła nas niszczy, nie oddamy łatwo. Bractwo jest światłem, a my walczymy z całą siłą.